Kiedy świece się zapalają, zbliża się ciemność, konflikty, uwolnione demony, burza ogniowa. Chrześcijanom zaleca się, aby zamykali okna, unikali otwierania drzwi i nie wyglądali z domów w te dni. Żadne światło nie będzie działać z wyjątkiem świec, które zostały zapalone. Błogosławione przez ponad 100 lat proroctwo 3 dni ciemności niepokoiło chrześcijan na całym świecie, zwłaszcza katolików, jednak w przeciwieństwie do dawnych czasów obecne oznaki chaosu sugerują, że to proroctwo wkrótce się spełni. Wpisz frazę Padre Pio, chroń nas jako przekazane przez świętych i mistyków kościelnych proroctwo przewiduje, że w ciągu 3 dni poprzedzających przyjście Chrystusa cała ziemia zostanie pokryta gęstą ciemnością. Z tego powodu wielu wierzących przygotowuje się, zaopatrując się w świece poświęcone. Żywność i taśmę klejącą do uszczelnienia okien ciemnego widzenia doświadczyła francuska znana jako Julien, przez wielu uważana za najważniejszą mistyczkę w historii Kościoła, kilku świętych i mistyków Kościoła. Donoszono o podobnych wizjach tych strasznych dni. Wśród wymienionych nazwisk najbardziej znanymi i szanowanymi są niewątpliwie ojciec Pio Maria Tai i siostra Marie Julie Generał. Zapraszam do wysłuchania niepokojącej wizji 3 dni ciemności, po których ziemia zostanie przemieniona w rozległa Sailer. Jednak aby zrozumieć przepowiednię, trzeba poznać Marie, znaną również jako napiętnowana Britney, urodzona w 1889 roku w małej wiosce we francuskiej Bretanii zwanej Belle Marie, była jedyną z pięciorga rodzeństwa, które pochodziło z Hambel i głęboko pobożnych rodziców. Od dzieciństwa wyróżniała się głęboką pobożnością, otrzymując pierwsze łaski podczas pierwszej komunii, na którą przez ponad 60 lat odpowiadała z jeszcze większym zapałem, nosiła na swoim ciele stygmaty, wyraźnie zaznaczając rany Chrystusa, 5 ran jej dłoni i stóp oraz ślady ran korony cierniowej, szarpanych i ran na ramionach spowodowanych przez ciężar krzyża. Zdawały się pojawiać na niej nawet ślady powrozów, którymi był związany nasz Pan. Ojciec Pio mówi, że na świat właśnie przyszła tajemnicza plaga, która zaskoczy wszystkich. Będą globalne konflikty, trzęsienia ziemi, burze i wiele osób będzie bi. Padre Pio mówi, że powinieneś przygotować się potężną modlitwą. Jeśli chcesz ochrony i zbawienia dla swojego życia, powinieneś pobrać e-book Moc Ojca Pio. Ten e-book zawiera modlitwy na każdą chwilę dzisiejszego dnia. Jeśli chcesz żyć życiem pod boską ochroną, kliknij link w pierwszym stałym komentarzu i pobierz moc Ojca Pio. Teraz musi to nastąpić dzisiaj, zanim skończą się jednostki. Marie Julie często otrzymywała wizję Jezusa i Dziewicy Marii.
a także dar proroctwa i dokonywania cudów. Francuska zakonnica miała wiele wizjów, w których dziewica Maryja objawiła to, co straszne 3 dni ciemności byłyby niczym, podczas których siły piekielne zostałyby uwolnione, aby zniszczyć wrogów Boga. Te wizje nie pojawiały się sekwencyjnie, ale z biegiem czasu ważne jest, aby zwracać uwagę na treść tych wizjów, ponieważ zakłócają one wielki kryzys. Wybuchną nagle i zapach kary będzie powszechnie odczuwalny. Następują nieprzerwanie jeden po drugim, 3 dni ciemności nastąpią w czwartek, piątek i sobotę, zbiegając się z uroczystą komunią Najświętszego Sakramentu Krzyża i Matki Bożej przez 3 dni z wyjątkiem pewnej nocy ziemię pokryje ciemność i w tym okresie rozpęta się piekło. Przerażające grzmoty i błyskawice spowodują, że ci, którzy nie wierzą i nie ufają mojej mocy, umrą ze strachu. 3 dni straszliwej ciemności, żadne okno nie powinno być otwierane dla nikogo. Będą mogli zobaczyć ziemię i straszne kolory, jakie przybierze w tych dniach kara. Bez natychmiastowej śmierci niebo zostanie pochłonięte przez ogień, a ziemia stopi się w ciągu tych 3 dni ciemności. Zaleca się zapalić tylko jednego błogosławionego wszędzie świeca. Żadne inne źródło światła nie będzie świecić. Ci, którzy wyjdą ze swoich schronień, nie ożyją. Ziemia zatrzęsie się jak podczas trzęsienia ziemi, podczas gdy strach i terror osiądą w tej straszliwej ciemności. Tylko błogosławione świece woskowe zapewni światło, wystarczy jedna świeca, aby przedostać się przez tę piekielną ciemność w domach zamieszkanych przez niegodziwców i bluźnierców. Te świece nie będą emitować światła, wszystko będzie w tym momencie drżeć z wyjątkiem mebli, w których zapalona jest błogosławiona świeca, które będą mogły być poruszane. Wszyscy zgromadzą się wokół krzyża i błogosławionego obrazu, który wystarczy, aby uchronić nas przed tym strachem podczas tej ciemności. Demony i złe duchy przybiorą obrzydliwe formy, chmury czerwone jak krew będą dryfować po niebie, droga grzmotów wstrząśnie ziemią, podczas gdy groźne błyskawice przeszyją niebo, ziemia będzie się trząść, aż morze się podniesie, a jego wściekłe fale napadną na kontynent. Świat będzie wyglądał jak rozległy cmentarz z ciałami nieprawych, złych pokrywających ziemię. 3/4 światowej populacji zniknie i połowa populacji Francji będzie zdruzgotana. Drogi przyjacielu, w rzeczywistości Pismo Święte zawiera wiele odniesień do dni wielkiej ciemności i straszliwych ucisków, które poprzedzają czasy ostateczne i chwalebne przyjście Chrystusa, jak opisano w Izajasza godzina 5:30, Mateusza godzina 24:29 i Objawienie godzina 6:12. Ważne jest, aby pamiętać, że interpretacje proroctw i wizjów są subiektywne i różnią się w zależności od osoby.
Wizja siostry Marii Julii może być uważana za wyraz jej wiary i oddania, ale istotne jest, aby analizować ją z rozeznaniem i ostrożnością, jeśli chodzi o przygotowując się na możliwe przyszłe wydarzenia, takie jak 3 dni ciemności wspomniane w proroctwie. Mądrze jest poprawić naszą relację z Bogiem, wzmocnić naszą wiarę i żyć zgodnie z naukami chrześcijańskimi. Wiąże się to z poświęceniem czasu na modlitwę o przebaczenie grzechów i praktykowanie miłości bliźniego. Bracia i siostry, dziękujemy, że poświęciliście czas na obejrzenie tego filmu i wspólnie z nami zastanowiliście się nad tak ważnymi tematami. Jeśli podobała Wam się treść i chcielibyście otrzymywać więcej inspirujących filmów, takich jak ten, nie zapomnijcie zostawić lajka i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić niczego nowego. Jesteśmy tutaj, aby wspierać się nawzajem w modlitwie Panie nasz Boże w pokorze i uznaniu naszej kruchości przed zamysłami nieba. Zwracamy się kierujemy do Ciebie modlitwy w tej chwili modlitwy Panie, w tym czasie niepewności i ciemności, która nęka świat, prosimy o Twoje światło, które prowadzi nasze kroki i siłę w wierze. Obdarz nas mądrością rozumienia znaków czasu i odwagą dostawić czoła wyzwaniom, jakie stoją przed nami w tym czasie. Panie, pragniemy skierować do Ciebie szczególną prośbę. Prosimy o Twoje błogosławieństwo dla wszystkich, którzy starają się przygotować na nadchodzące ciemne dni. Niech ich umysły i serca zostaną oświecone Twoją łaską, aby potrafili rozeznać drogę prawdy i zbawienia, w szczególności Panie, prosimy Cię o Twoją ochronę i wsparcie dla tych, którzy przygotowują się kupując błogosławione świece. Niech te świece będą nie tylko źródłem fizycznego światła, ale także symbolem Twojej kochającej i opiekuńczej obecności w ich życie. O Boże, natchnij tych, którzy jeszcze nie zrozumieli wagi tego aktu przygotowania, aby otworzyli oczy na otaczającą nas rzeczywistość duchową i podjęli niezbędne kroki, aby przygotować się na to, co ma nadejść. Panie, módlmy się za wstawiennictwem święta Ojcze Pio, który tak wiele nas nauczyłeś o znaczeniu wiary, modlitwy i ufności wobec Ciebie. Niech będzie przy nas w tym czasie, umacniając naszą wiarę i prowadząc nas drogą zbawienia, aby wszystkie nasze działania kierowały się Twoją wolą, o Boże, i abyśmy wytrwali w nadziei Twojej. Nieskończone miłosierdzie i miłość przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Marie Julie często otrzymywała wizję Jezusa i Dziewicy Maryi, a także dar proroctwa i dokonywania cudów. Francuska zakonnica miała wiele wizjów, w których Dziewica Maryja objawiła, jakie straszne 3 dni ciemność byłaby niczym, podczas którego siły piekielne zostałyby uwolnione, aby zniszczyć wrogów Boga. Te wizje nie pojawiały się sekwencyjnie, ale z biegiem czasu ważne jest, aby zwracać uwagę na treść tych wizjów, ponieważ przeszkadzają, nagle wybuchnie wielki kryzys i zapach kary będzie powszechnie odczuwalny, nieprzerwanie jeden po drugim, 3 dni ciemności nastaną w czwartek, piątek.
I sobotę zbiegającą się z uroczystą komunią Najświętszego Sakramentu Krzyża i Matki Bożej przez 3 dni z wyjątkiem jednej nocy, ziemia pogrąży się w ciemnościach i rozpęta się piekło. W tym okresie przerażające grzmoty i błyskawice spowodują, że ci, którzy tego nie zrobią, wierz i ufaj mojej mocy, by umrzeć ze strachu. 3 dni straszliwej ciemności, żadne okna nie powinny być otwierane, bo nikt nie będzie mógł zobaczyć ziemi i strasznych kolorów, jakie przybierze w tych dniach. Niebo będzie karą bez natychmiastowej śmierci. Pochłonięci przez ogień i ziemia stopi się w ciągu tych 3 dni ciemności. Zaleca się zapalić tylko jedną błogosławioną świecę wszędzie. Żadne inne źródło światła nie będzie świecić ci, którzy wyjdą ze swoich schronień. Nie ożyją, ziemia zatrzęsie się jak podczas trzęsienia ziemi, podczas gdy strach i terror zagoszczą w tej strasznej ciemności. Tylko błogosławione świece woskowe zapewnią światło. Jedna świeca wystarczy, aby przedostać się przez tę piekielną ciemność w domach zamieszkanych przez bezbożnych i bluźnierców. Te świece nie będą świecić, wszystko w tym momencie zadrży, z wyjątkiem mebli, w których zapalona jest błogosławiona świeca, które będą nieruchome, wszyscy zgromadzą się wokół krzyża i błogosławionego obrazu, który wystarczy do ochrony nas od tego strachu podczas tej ciemności. Demony i złe duchy przybiorą obrzydliwe formy, chmury czerwone jak krew będą dryfować po niebie, droga grzmotów wstrząśnie ziemią, podczas gdy groźne błyskawice będą przedzierać się przez niebo. Ziemia będzie drżeć, aż do morza powstanie i jego wściekłe fale atakują kontynent. Świat będzie wyglądał jak rozległy cmentarz z ciałami nieprawych, złych pokrywających ziemię. 3/4 światowej populacji zniknie, a połowa populacji Francji zostanie zniszczona, drogi przyjacielu. W rzeczywistości Pisma Święte zawierają wiele odniesień do dni wielkiej ciemności i straszliwych ucisków poprzedzających czasy ostateczne i chwalebne przyjście Chrystusa, jak opisano w Księdze Izajasza godzina 5:30, Mateusza godzina 24:29 i Objawieniu godzina 6:12. Należy pamiętać, że interpretacje proroctw i wizji są subiektywne i różnią się w zależności od osoby. Wizja siostry Marii Julii może być uważana za wyraz jej wiary i oddania, ale należy ją analizować z rozeznaniem i ostrożnością, aby przygotować się na możliwe przyszłe wydarzenia. Takie jak 3 dni ciemności wspomniane w proroctwo. Mądrze jest poprawić naszą relację z Bogiem, wzmocnić naszą wiarę i żyć zgodnie z naukami chrześcijańskimi. Wiąże się to z poświęceniem czasu na modlitwę o przebaczenie za grzechy i praktykowanie miłości bliźniego. Moi bracia i siostry, dziękuję za poświęcenie czasu na obejrzenie tego filmu i przemyślenie z nami na tak ważne tematy. Jeśli podobała Ci się treść i chcesz otrzymywać więcej inspirujących filmów takich jak ten, Nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić niczego nowego. My też tu jesteśmy, aby wspierać się modlitwą. Panie Boże nasz, w pokorze i uznaniu naszej kruchości wobec zamysłów nieba kierujemy nasze modlitwy do Ciebie w tej chwili modlitwy. Panie, w tym czasie niepewności i ciemności, która nęka świat, prosimy o Twoje światło, aby kierowało naszymi krokami i umacniało naszą wiarę. Udziel nam mądrości, abyśmy rozumieli znaki czasu i odwagi, aby stawić czoła wyzwaniom, jakie stoją przed nami w tym czasie. Panie, pragniemy skierować do Ciebie szczególną prośbę, prosimy o Twoje błogosławieństwo dla wszystkich, którzy starają się przygotować do nadchodzące ciemne dni. Niech ich umysły i serca zostaną oświecone Twoją łaską, aby mogły rozeznać drogę prawdy, a w szczególności zbawienia. Panie, prosimy Cię o Twoją opiekę i wsparcie dla tych, którzy przygotowują się kupując błogosławione świece. Niech te świece nie być jedynie źródłem fizycznego światła, ale także symbolami Twojej kochającej i opiekuńczej obecności w ich życiu. O Boże, natchnij tych,